Znajdujemy się na terenie oczyszczalni ścieków przy ulicy Prusa, oczyszczalni, na terenie której dokonywany jest szereg prac modernizacyjnych. Prace te obejmują, można to nazwać, część mechaniczną oczyszczalni, czyli zanim ścieki do nas trafiają, przechodzą przez kraty, gdzie zatrzymują się takie elementy stałe, następnie trafiają na piaskownik, a na końcu do bloku biologicznego. I my przebudowujemy, zmieniamy w zasadzie skuteczność również tego elementu mechanicznego, który będzie oczyszczał ścieki. A za moimi plecami jest budynek, w którym zostaną zamontowane nowe wirówki, które służą do odwirowywania z wody osadu nadmiarowego. Osadu, który powstaje w wyniku procesów biologicznych zachodzących w reaktorze biologicznym oczyszczalni. I ten osad trzeba odwirować, pozbyć się z niego z wody, a następnie części stałe, które pozostają po odwirowaniu, w tej chwili zgodnie z przepisami trafiają na pola uprawne, natomiast w związku z tym, że przepisy się zmieniają, w przyszłości będą trafiały na naszą kompostownię osadów ściekowych i na tej kompostowni będą ulegały procesowi humifikacji, będą ulegały kompostowaniu. To jest taki największy element naszej inwestycji. Element z jednej strony odtwarzający pewne zdolności przetwórcze, jeżeli chodzi o osady, a jak również dostosowujący nas do nowych wymagań środowiskowych, przywracających nam zdolności również do funkcjonowania, do takiego bezpiecznego funkcjonowania w zakresie oczyszczania ścieków.